Akcja filmu rozpoczyna się w knajpie, gdzie wszędzie jest pełno krwi i widać wiele martwych ciał. Przerażony mężczyzna dzwoni pod numer alarmowy i informuje operatora o masakrze, która miała miejsce. Twierdzi, że jego przyjaciółka Nancy umiera, a kiedy operator pyta o jego imię, odpowiada, że to Jake Collins. Następnie scena przenosi się do dwudziestu czterech godzin wcześniej, gdzie widzimy naszą bohaterkę, Nancy, sikającą na polu. Następnie wraca do swojego samochodu i wpatruje się w test ciążowy, który pokazuje pozytywny wynik. Później Nancy spotyka się ze swoją najlepszą przyjaciółką, Tabitą, i dzieli się nowiną. Tabita pyta, kto jest ojcem, ale Nancy niezobowiązująco odpowiada, że nie wie, ponieważ ostatnio była z wieloma facetami. Dodaje, że prawdopodobnie pozbędzie się dziecka, ponieważ jeśli jej ojciec się dowie, zlikwiduje ją. Następnie Nancy udaje się do pracy w stroju kelnerki, gdy nagle psuje się jej samochód. Ponieważ nie może sama go naprawić, nie pozostaje jej nic innego, jak przejść resztę drogi pieszo. Nancy wkrótce spotyka chłopaka o imieniu Bobby, który również z nią pracuje. Mówi mu, że jest spóźniona, ponieważ kierownik musi przybyć wcześniej niż inni. Bobby oferuje jej więc przejażdżkę na swoim rowerze i razem jadą do pracy. Wkrótce docierają do restauracji, gdzie Nancy spotyka swojego ojca, Edwarda, który okazuje się być właścicielem lokalu. Upomina ją za spóźnienie, przypominając, że jest teraz kierownikiem. Informuje ją również, że musi dziś pracować na nocnej zmianie z innym pracownikiem o imieniu Jake. Nancy argumentuje, że uważa Jake'a za dziwaka i prosi ojca, aby przynajmniej pozwolił Bobiemu zostać. Edward stwierdza jednak, że nie stać go na płacenie Bobiemu za nadgodziny i nalega, aby Jake był jego najbardziej zaufanym pracownikiem, pozostawiając Nancy sfrustrowaną. Później Nancy zaczyna pracę w zrzędliwym nastroju i mówi Bobiemu, że musi pracować na nocnej zmianie z Jake'iem. Słysząc to, Bobby oferuje, że zostanie, nawet jeśli mu nie zapłacą. Jest jasne, że jest romantycznie zainteresowany Nancy, ale ona nie wydaje się zwracać na niego większej uwagi. Nagle Nancy czuje mdłości, więc pędzi na zaplecze restauracji i zaczyna wymiotować. Jake, który jest szefem kuchni, zauważa jej sytuację i pyta, czy jest w ciąży. Zanim Nancy może odpowiedzieć, Edward przybywa i żąda wiedzieć, dlaczego wymiotuje. Jake szybko wyjaśnia, że to z powodu zepsutego mięsa, które przypadkowo zostawił w lodówce. Następnie Jake życzy szefowi powodzenia na dzisiejszej randce. Po południu pracownik o imieniu Pete przypadkowo rozlewa trochę wody na podłogę i przeprasza, ale Nancy uspokaja go, że nic się nie stało. Następnie zauważa kilku uciążliwych nastolatków przyjeżdżających na motorowerach na zewnątrz i zakłócających spokój. Natychmiast idzie ich skarcić, ale chłopcy obrażają ją, a nawet rzucają w nią martwym zwierzęciem. Wściekła Nancy żąda, by wyszli, a następnie wchodzi do restauracji, gdzie prawie przewraca się na śliskiej podłodze. Surowo karci Pita za to, że jeszcze nie posprzątał, a on przeprasza.
Ale Jake, który jest bratem Pete'a, prosi Nancy, aby zostawiła go w spokoju, ponieważ Pete nie jest taki jak inni i ma zespół Downa. Chwilę później sytuacja się pogarsza, gdy nastolatkowie wchodzą do restauracji w przerażających maskach. Nancy prosi ich, by wyszli, ale oni nalegają, by ich obsłużyła, a nawet kładą martwe zwierzę na stole. Nancy dzwoni na policję i informuje ich o sytuacji, ale Jake zauważa, że połączenie nie jest połączone, a ona po prostu blefuje. Niezależnie od tego, przestraszeni nastolatkowie w końcu odchodzą, ale jeden z nich obiecuje Nancy, że wróci później. Następnie Nancy zbiera wszystkich pracowników, w tym Bobiego, Pita, Jake'a, jego bliskiego przyjaciela, Kupa i jeszcze jednego chłopaka. Przypomina im, że choć jest młodsza, jest ich kierownikiem i muszą szanować jej decyzję. Jednak Jake nie traktuje jej poważnie i twierdzi, że jest kierownikiem tylko dlatego, że jej ojciec jest właścicielem. Komentarz tak rozwściecza Nancy, że nagle informuje Jake'a, że jest zwolniony. Zszokowany Jake argumentuje, że nie może podjąć takiej decyzji, ale Nancy żąda, aby odszedł. Jake w końcu nie ma wyboru, musi się podporządkować i wyjść. Później Bobby sprawdza Nancy, aby upewnić się, że wszystko z nią w porządku, a nawet oferuje, że zostanie z nią na nocnej zmianie, gdy Jake odejdzie. Ale Nancy irytuje się na niego i stwierdza, że chociaż jest dobrym facetem, nigdy nie będzie w stanie z nią być. Niegrzecznie przeklina go przy klientach. Wieczorem kończy się dzienna zmiana i wszyscy pracownicy oprócz Nancy idą do domu. Żegna się z Bobim, ale on nadal jest zdenerwowany wcześniejszym wydarzeniem. Wkrótce robi się ciemno, a Nancy zostaje sama, by pracować w restauracji. Nancy dzwoni do ojca i informuje go, że zwolniła Jake'a za to, że ją zdenerwował. Edward nie jest szczęśliwy słysząc to i mówi jej, że jutro zajmie się tą sytuacją. Po rozmowie telefonicznej Nancy zaczyna grać głośną muzykę i włącza światła dyskotekowe. Zaczyna tańczyć i bawić się beztrosko. Nie wie, że ktoś stoi na zewnątrz i ją obserwuje. Nagle Nancy znów czuje mdłości i robi bałagan na podłodze. Później, gdy myje podłogę, ktoś zaczyna walić w ścianę restauracji i są to ci sami zamaskowani nastolatkowie, co wcześniej. Nancy ostrzega ich przez głośnik i grozi, że ponownie wezwie na nich policję. Ale tym razem groźba nie działa, a okna w barze zaczynają się trząść. Przerażona Nancy szybko zamyka drzwi i naprawdę dzwoni pod dziewięćset jedenaście, gorączkowo wyjaśnia sytuację, ale operator informuje ją, że wszystkie jednostki są zajęte i wyślą kogoś tak szybko, jak to możliwe. To nie podoba się Nancy, a co gorsza, połączenie zostaje nagle przerwane. Ku jej przerażeniu nastolatkowie stają się coraz bardziej agresywni i próbują wejść się do środka. Nancy chwyta nóż dla ochrony, a próbując się ukryć, natrafia na tuszę zwierzęcia, którą wcześniej rzuciła, a światła również się wyłączają, wprawiając Nancy w stan paniki. Rozpaczliwie szuka swojego telefonu w torbie, ale nie może go znaleźć. Następnie widzimy, jak ktoś zbliża się do niej od tyłu, gdy słychać syreny policyjne.
Następnie Nancy wpuszcza szeryfa do środka i gorączkowo opisuje, jak była terroryzowana przez grupę nastolatków, którzy nawet odcięli prąd. Ale kiedy szeryf włącza przełącznik, światła wracają. Następnie dokładnie sprawdza okolice, ale nie może znaleźć nikogo w pobliżu. Szeryf dzwoni na posterunek i informuje, że jakieś dzieciaki terroryzowały Nancy, ale uciekły, gdy tylko przyjechał. Teraz planuje zostać na chwilę, aby upewnić się, że dziewczyna jest bezpieczna. Później Nancy podaje szeryfowi kawę, ale irytuje ją jego beztroska postawa i zboczone oczy. Ponownie wyjaśnia, jak nastolatkowie przyjechali na motorowerach i nieustannie walili w jej okna. Słysząc motorowery, szeryf w końcu zaczyna się martwić i natychmiast zabiera ją na zewnątrz, aby umieścić ją w swoim samochodzie. Tutaj informuje ją, że właśnie był świadkiem najbardziej brutalnych morderstw, jakie kiedykolwiek widział, a sprawcy uciekali na motorowerach. A potem szeryf zostaje brutalnie zamordowany. Nancy szybko stamtąd ucieka i zamyka się w magazynie restauracji. Stamtąd jest świadkiem, jak jeden z nastolatków brutalnie bije szeryfa. Nancy zauważa również jedną z zamaskowanych postaci czających się za oknem, co ją przeraża. Chwilę później Bobby niespodziewanie pojawia się przed barem, więc Nancy podbiega i szybko wprowadza go do środka. Używa jego telefonu i próbuje dodzwonić się do ojca, ale Edward nie odbiera. W tym momencie pojawiają się awanturnicy, więc oboje chowają się w kuchni. Niestety, Bobby przypadkowo hałasuje, co alarmuje napastników. Zaczyna uciekać, więc Nancy również się ukrywa. Pisze do Tabity z telefonu Bobiego i prosi, aby pilnie przyszła do restauracji. Ale nagle znajduje ją zamaskowany facet i okazuje się, że schwytali też Bobiego. Wiążą im ręce taśmą klejącą i zmuszają do pocałunku. Nancy odmawia współpracy, więc jeden z facetów zabiera ją na zaplecze, aby ją ukarać. Zaczyna ją obwąchiwać jak dziwak, ale to daje Nancy okazję do uwolnienia się, a ona dźga faceta przed ucieczką z restauracji. Na zewnątrz Nancy natrafia na inną zamaskowaną postać i dźga ją bezpośrednio w brzuch. Ale w szokującym zwrocie akcji mężczyzna okazuje się być Pitem. Co więcej, inni zamaskowani ludzie, w tym Bobby, pędzą na zewnątrz, aby mu pomóc, a inny zdejmuje maskę, ujawniając, że jest Coopem. Nancy jest przerażona, gdy dowiaduje się, że ludzie, którzy ją terroryzowali, to nikt inny jak jej pracownicy. Następnie film cofa się do momentu, gdy Jake został zwolniony przez Nancy. Błaga ją, by go nie zwalniała, mówiąc, że ma rachunki do zapłacenia i recepty lekarskie. Ale Nancy nie przejmuje się tym i mówi, że powinien był o tym pomyśleć, zanim ją obraził. Jake jest tym rozwścieczony, ale nie ma innego wyjścia, jak tylko opuścić restaurację. Następnie widzimy go sfrustrowanego w swoim samochodzie, niezdolnego do uzupełnienia recept, ponieważ nie płacił rachunków od trzech miesięcy.
Jake kontaktuje się z krewnymi w sprawie pieniędzy, ale oni również odmawiają mu pożyczki. Po zakończeniu zmiany Pita, on i Jake wracają do domu i wkrótce zatrzymują się u dealera narkotyków. Dealer odmawia oddania narkotyków bez zapłaty, ale Jake pokazuje mu broń i zmusza go do posłuszeństwa. W drodze do domu Jake bierze narkotyki i mówi Pitowi, że narkotyki pomagają mu radzić sobie z traumą, której doświadczył przez całe życie. Wspomina również, że miał wielkie plany dotyczące restauracji i miał zamiar omówić je z Edwardem. Ale teraz nie może uwierzyć, że Nancy miała czelność tak łatwo go zwolnić. Niedługo potem Jake zauważa rozrabiających nastolatków zgromadzonych wokół ogniska i wzywa Pita do zatrzymania samochodu. Bracia podchodzą do gangu, który rozpoznaje ich z restauracji. Jake wyjawia, że już tam nie pracuje i zaczyna swobodną pogawędkę z nastolatkami. Rozmowa przybiera jednak inny obrót, gdy Jake zaczyna ich obwiniać o to, że przez nich został dziś zwolniony. Jeden z chłopców próbuje być agresywny, ale Jake natychmiast dźga go w brzuch. Następnie wyciąga broń i zmusza pozostałych rozrabiaków do uklęknięcia. Następnie Jake daje broń Pitowi i rozkazuje mu ich zastrzelić, jeśli się ruszą. Następnie puszcza głośną muzykę country i zmusza nastolatków do tańczenia jak idioci. Ci wydają się niechętni i próbują się kłócić, więc Jake prosi brata, by zastrzelił jednego z chłopców. Kiedy Pete się waha, Jake sam pociąga za spust, ale odkrywa, że skończyły mu się naboje. Rozwścieczony Jake atakuje chłopca i dusi go na śmierć. W następstwie widzimy Pita płaczącego w samochodzie, więc Jake beszta go i obwinia za to, co się stało. Następnie wyrzuca Pita i daje mu maskę, nakazując mu czekać na niego w restauracji. W innej scenie Coop i Bobby piją razem, a ten drugi wyraża swoje uczucia do Nancy. W tym momencie pojawia się Jake w masce i straszy ich. Następnie pokazuje im motorowery i sugeruje przejażdżkę. Kiedy pozostali pytają, skąd je ma, Jake wyjaśnia, że on i Pete ukradli je uciążliwym nastolatkom. Tymczasem Pete przybywa do restauracji i zauważa Nancy rozmawiającą z ojcem przez telefon. Z drugiej strony Jake daje swoim przyjaciołom przerażające maski, twierdząc, że ma pomysł. Wkrótce cała trójka przybywa do restauracji i spotyka się z Pete'em. Zaczynają terroryzować Nancy, waląc w okna i ściany. Kiedy zauważają, że zadzwoniła na policję, Bobby sugeruje, że może powinni przestać robić psikusy, ponieważ Nancy wydaje się naprawdę przestraszona. Ale Jake upiera się, że ona znowu udaje i wyłącza światła, aby jeszcze bardziej ją przestraszyć. Kiedy pojawia się szeryf, grupa szybko się wycofuje i chowa w pomieszczeniu magazynowym. Następnie Jake nakazuje Coopowi i Pitowi zabrać motorower na drugą stronę restauracji i czekać na jego sygnał, aby uruchomić pojazd. Zobowiązują się i widzimy zmartwionego szeryfa próbującego wsadzić Nancy do swojego samochodu. W tym czasie Coop uruchamia motorower, co Jake wykorzystuje jako odwrócenie uwagi, by zaatakować funkcjonariusza. Nancy ucieka, podczas gdy Jake zaczyna wielokrotnie uderzać szeryfa, aż ten pada martwy. Widząc to, Bobby ma dość, więc zdejmuje maskę i udaje, że właśnie przyjechał na rowerze.
Nancy zabiera go do środka, podczas gdy Coop jest zszokowany, że właśnie zlikwidowali policjanta. Ale Jake mówi, że zrobił to dla Coopa, ponieważ jego odciski palców były wszędzie. Następnie wzywa go do znalezienia i zlikwidowania Nancy i Bobiego, w przeciwnym razie wszyscy pójdą do więzienia. W teraźniejszości Nancy nie może uwierzyć, dlaczego jej pracownicy dręczą ją w ten sposób. Chłopaki zaczynają zajmować się rannym Pitem, więc Nancy wykorzystuje ten moment, aby odejść od nich niezauważona. Jej uwaga zostaje przeniesiona na zgniłe mięso z tego poranka w koszu na śmieci. Wewnątrz restauracji Jake żąda, aby Coop znalazł Nancy, jeśli nie chce iść do więzienia. Bobby zauważa kluczyki do samochodu szeryfa na blacie i nagle atakuje Jake'a. Gdzie indziej Edward zostawia wiadomość głosową dla Jake'a, mówiąc, że słyszał, co się stało. Prosi Jake'a, aby nie przejmował się Nancy i zapewnia go, że zawsze będzie miał pracę w restauracji. Z drugiej strony Coop znajduje Nancy w kuchni i próbuje ją zaatakować, ale ona popycha go w kierunku frytkownicy, a następnie powala go nieprzytomnego przed ucieczką. Później widzimy, że Jake obezwładnił Bobiego i śmiertelnie go dźgnął. Wchodzi do kuchni i próbuje obudzić Coopa, ale jest jasne, że facet już nie żyje. Z drugiej strony Nancy zauważa Bobiego leżącego w kałuży krwi i ostatnim tchnieniem słabo próbuje podać jej kluczyki do samochodu. Nagle w restauracji pojawia się Tabita, ale widząc masakrę, jest przerażona i natychmiast wychodzi. Nancy wykorzystuje ten moment, by zejść na dół, a Jake podąża za nią. Ale kiedy dociera do biura na dole, Nancy nigdzie nie ma. Nancy dźga Jake'a, a następnie próbuje opuścić restaurację, ale niestety Jake ponownie się pojawia i dźga ją w plecy. Widzimy, że jest już rano, Jake wciąga ją do środka i wielokrotnie uderza ją w brzuch. Następnie nakłada na nią plakietkę z naklejką. Następnie, podczas jazdy do domu, Jake dzwoni na policję, aby zgłosić masakrę w barze, ale pomija fakt, że był sprawcą. Tymczasem w knajpie okazuje się, że Nancy wciąż żyje i wyciąga z siebie nóż. Dodatkowo zauważamy, że owinęła zgniłe mięso wokół swojego ciała jako barierę ochronną. To w pewnym stopniu ją ochroniło, choć jest poważnie ranna. Podczołguje się do ciała Bobiego i opłakuje go przez krótką chwilę. Następnie Nancy bierze kluczyki do samochodu szeryfa i odjeżdża z pełną prędkością. W innej scenie Jake wraca do domu i zaczyna wołać Pita, mimo że wie, że go tam nie ma. Następnie postanawia uciec z miasta i zaczyna pakować swoje ubrania. Na zewnątrz Nancy słabo wysiada z samochodu z nożem i zaczyna go szukać. Jake słyszy dzwonek do drzwi i na wszelki wypadek chwyta młotek. Ostrożnie otwiera drzwi, ale nie może nikogo znaleźć, a dzwonek do drzwi wciąż dzwoni. Jake odkrywa plakietkę Nancy na drzwiach. Nancy, która zakradła się tylnymi drzwiami, brutalnie dźga go w szyję. Dziewczyna wyciąga nóż, pozostawiając go wykrwawiającego się na śmierć. Wkrótce potem widzimy, że Nancy stała się zbyt słaba, by dalej iść. Upada na pobocze, by odpocząć i przypomina sobie rozmowę z Tabitą. Ujawnia, że czuje się zablokowana w życiu, mimo że właśnie skończyła dwadzieścia lat. Chciała zrobić tak wiele w życiu, ale teraz jest w ciąży i nie może znaleźć sensu w niczym.
W ostatniej scenie Nancy zostaje znaleziona przez zrozpaczonego ojca, który zapewnia ją, że pomoc wkrótce nadejdzie. Nancy próbuje mówić, a rannej dziewczynie udaje się tylko wymamrotać „moje dziecko”, zanim film dobiegnie końca. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.